Hej, witam was serdecznie w szóstym odcinku Prolog Rome dwa Total War z Sanvonem. W ostatnim odcinku nie rozegraliśmy co prawda zbyt wielu bitew, były prawie same automaty, ale za to pchnęliśmy front dużo do przodu i pod koniec odcinka zauważyliśmy posuwające się w naszym kierunku wrogie oddziały z dużą ilością e, jazdy do walki w zwarciu. Dlatego też zarekrutowałem dodatkowe jednostki jazdy, znaczy piechoty pomocniczej, która wydaje się mieć włócznie.
At your command.
Mam nadzieję, że te włócznie będą dobre, bo inaczej ta jazda może naprawdę rozgromić moje, moją piechotę.
We hunger for battle.
Opanowaliśmy też mocno sytuację z niepokojami w nowo podbitych prowincjach. Oj, oj, tutaj trzeba ich szybko zaatakować.
My skills are yours.
Zobaczmy, co możemy zrobić. Zdecydowanie chciałbym tą armię sabotować.
What do you wish of me?
I zobaczmy, które sabotaż da nam najwięcej. Nie. To będzie chyba najbardziej skuteczne.
I do enjoy a little trouble.
Mam nadzieję, że nie będzie mogła a, ta armia wesprzeć, bo jak widać się udało.
It is done.
Ło, jeszcze więcej jazdy. To nie jest fajne, ale zrekrutowaliśmy kolejne oddziały.
At your command.
I uderzmy.
Attack!
Tak, ta armia nie będzie wspierać, więc mamy teraz dość dużą przewagę. I jako że dawno już nic nie walczyliśmy, to myślę, że teraz dobry moment, żeby rozegrać taką większą bitwę polową. Widać też, nasze jednostki mają już o wiele wyższe poziomy dzięki obecności czempiona. My mamy bardziej zrównoważoną armię, nasz przeciwnik ma też w sumie zrównoważoną w trochę inny sposób, ma przewagę w strzelcach, bo ma pie-, nie, trzy oddziały strzeleckie, kiedy my mamy tylko dwa, za to my mamy jeszcze dwie, dwa, nie wiem, dwie balisty rzymskie, które naprawdę potrafią, z tego co widziałem na multi, przetrzebić wrogą piechotę. Jeżeli nie damy się zaskoczyć jego kawalerii, to nasza piechota powinna raczej spokojnie wyrżnąć przeciwników. No i zobaczymy też, jak ta piechota pomocnicza, którą widać na obrazkach, mają włócznie, spisze się przeciwko właśnie jego piechocie. Myślę, że powinno być ok i nie zrobię, nie popiszę się jakimś ekstremalnym lamerstwem. Tak, brak żadnych efektów.
Sons of Mars!
Okej, tu widać, że mają, wow, mają obóz. I wow, chyba zamierzają się w tym obozie bronić.
Men of Italia!
To ja im życzę szczerze powodzenia.
Infantry!
Ciekawe, czy te mury od obozu będę mógł zburzyć, to mnie ciekawi.
Spears ready!
Tutaj ustawmy za nimi jeszcze.
Levy!
Mm.
Levy slingers!
Ustawmy za nimi nasze oddziały procarzy.
Stay in formation!
Tutaj jakąś pomocniczą
Melee infantry!
jazdę.
Hastati!
Znaczy nie jazdę, piechotę.
Proud Romans all!
Drugi, jeden. To będzie nasza pierwsza grupa.
Infantry!
Teraz nasza główna linia. Aj, tych dwóch nie.
Spear infantry ready!
Nasza główna linia piechoty.
Anyone who breaks formation will be punished!
Orders. Stay in formation. Return to your positions.
To będzie nasza druga grupa. I w sumie tutaj
Swift melee cavalry! Equites! Ready for orders!
dodajmy tutaj generała.
Equites! Don't break formation!
No i jazdę po bokach.
Equites! Your orders?
Raczej taka podstawowa formacja.
Levy slingers!
Comrades, we march on the enemy's capital to free our leader.
Nic specjalnego. I nie chcę tutaj tego.
These men stand in your way.
Okej.
Show them no mercy.
Rozpocznij.
I am ready. At the double. Quick march.
Hmm, tutaj coś jest. Tutaj jest. A, sarenki.
For Rome. Advance at speed.
Equites!
Te precyzja myszki wkurza, bo jest mała.
Quickly now! Ready! Obediamus!
No, jestem ciekaw, czy komputer będzie cały czas stał w tym jednym miejscu i się bronił. Nie jest to aż tak długi, głupi pomysł, ale z drugiej strony, stojąc w tym obozie, nie wykorzysta tej całej kawalerii.
Melee infantry!
A jeżeli chodzi o walkę w jednym miejscu, to myślę, że mam dosyć dobrą przewagę jakościową. O, szczególnie ci hastati ze srebrnym już szewronem.
Infantry!
O, no nie, myślałem, że mają jakąś, mają tylko szybkie natarcie. Jeżeli będzie trzeba, rozdzielę, tu są tylko dwa. Rozdzielę armię i zaatakuję z dwóch stron, bo te trzecie mi się nie widzi aż tu tak naokoło.
Levy!
Rycerze, rekruci.
For Rome! In the name of Rome!
Say your piece.
Quick march! In the name of Rome!
Ojej. A mi się kichnąć chciało. O, przesuńmy jazdę. Chyba jak już tutaj będą te balisty, to będą w zasięgu. Tutaj mają jakieś specjalne zdolności. Tak, mają wybuchowe pociski. Zobaczmy, jaka jest różnica. Premia przeciw piechocie. Tak chcę. Jestem ciekawy, czy da się rozwa- da się rozwalić tutaj. O, to my tu sobie zaraz zrobimy. Ło, ale tutaj aż kusi, żeby strzelić w tą masę kawalerii z piechotą. Ło. Tym bardziej, że nie wiem czemu, ale widzimy. Chyba nie powinniśmy na widzieć na razie jeszcze. Komputer jest całkowicie zadowolony ze staniem w miejscu. Choć muszę powiedzieć, że aż tak źle się nie zabunkrował, bo trzyma mniej więcej te wejścia, trzyma na nich idealnie, nawet trochę lepiej niż idealnie, piechotę ustawioną, za nią łuczników, jakieś oddziały wsparcia. Nie wiem, czy tutaj coś ma.
In service of Rome! For Rome!
Equites!
W sumie naszą piechotę możemy przesuwać powoli tutaj.
Extempo! Brave Romans! To a man! In the name of Commander!
Nic nie zaszkodzi, żeby była bliżej, bo balisty i tak e, balistycznie <laughs> strzelają. Wow, może przejdziemy do widoku z pierwszej osoby taką balistą i sami będziemy. I pocisk, kogo trafia? A, nikogo. Dobra.
Equites!
Wejdźmy, bo tu widzę coś, jakieś oddziały.
Melee cavalry!
Spróbujmy. Wow!
As you command!
Jazda italska jedna wyszła.
Equites!
Obniżmy jej statystyki.
Ready and waiting. Ballista!
Bo tych procarzy zgonimy.
Take aim! Rome is mother to us all! Equites!
Tutaj w tych procarzy. Dobra, tutaj jest ta jedna jazda jest zgoniona.
Orders!
Druga, chciałbym, żeby wróciła moja. Dwa oddziały, które uderzyły w tamtych procarzy. Balista ostro. O, tu już widzę, rozwaliliśmy.
Ballista!
No i szczęśliwie zemszczę się na komputerze. Szybsze przeładowanie. No, no chyba nic się nie dzieje, więc mogę na razie wejść sobie znowu.
Strzał. O, tak trochę między, słabo. Heh, fajna zabawa. Widzę, przenieśli, że to przenieśli z Zmierzchu Samurajów. A, artylerzysty to ze mnie nie będzie. Choć wydaje mi się, że powinienem trafiać. No. Chyba komputer zdecyduje się wreszcie ruszyć.
Ballista!
Szkoda, że nie można atakować danego obszaru, bo to by mi dużo pomogło.
Mars aid us!
Tutaj ostrzeliwują jakieś moje jednostki.
Melee troops!
Tych.
Ready for orders!
Okej.
Proud Romans all!
Użyjmy te cudo.
At your service!
Nasze balisty powinny już... Jo. Zaczynają siać zniszczenia. Teraz w ten oddział. Przyspieszmy. No, ten komputer, jeżeli stoi dalej, to ja dalej będę się bawił w strzelanie. Trafimy coś? No, kogoś trafiliśmy, ale oddział się akurat ruszał. Teraz pora wziąć poprawkę. Ło, przestrzeliłem ostro. Widzę, niedokładnie pokazuje tamto, bo było, że ledwo co przez mur miał przelecieć. Znowu chyba przeleci, albo nie? Dobra, mamy trafienie. Yeah. <laughs> Czasami to jest odprężające takie strzelanie do przeciwników. Też fajnie rozwiązali te różne pociski. Na przykład widziałem, że zatruty pocisk to jest krowa, czyli takie dosyć no, realistyczne. Tutaj mamy jakiś dzban z oliwą. Amunicja chyba powoli zaczyna się kończyć. Ale co masakrę zrobiłem tymi, widzę, balistami.
By your command.
O, tutaj jeszcze jest dość duży oddział, który bym chciał ostrzelać. Tą jazdę też trochę przetrzebiliśmy. I amunicja powoli się kończy.
No i tyle w kwestii amunicji.
Italian spearmen!
Samnium shall fall.
Sic Domine!
We await the enemy.
Dobra, teraz pora ustawić naszą zacną piechotę.
Melee infantry ready! For the gods! Italian swordsman!
Te dwa oddziały
Jupiter gives us strength!
Your orders.
tutaj. Piechotę podsuńmy.
Advance at speed!
Ready!
Riders, advance!
Ready and waiting! Mandata Tua! Equites! Infantry!
I am ready.
Hastati!
Szlachetna piechota biegnie na naszą jazdę, nie pozwolimy im. Tu są włucznicy italscy. To raczej nie ma problemu.
Italian swordsman! Proud Romans all!
W sumie zainspirujmy ten oddział.
We await the enemy. Glory awaits.
Italian swordsman! At the double!
Orders.
Advance at speed!
Hmm.
Romans ready for duty!
Całkiem nieźle sobie ta piechota radzi, muszę przyznać.
Take that!
Lepiej niż bym sobie życzył, żeby sobie radziła.
Spear infantry at your command!
Ready and waiting!
No znowu jazda podjeżdża.
Hastati! At the double!
Znowu ich zdebufujmy.
Melee cavalry ready!
Italian spearmen!
Mamy przewagę liczebną, nie powinno być problemu. I zglobujmy nasze siły.
Melee infantry ready! Infantry!
Tutaj chyba trochę bloba nie unikniemy.
Spearmen at the ready!
Hastati!
Orders!
Melee troops awaiting orders! Brave Romans to a man!
Ustawmy z tej strony bardziej.
Forward! Levy slingers!
Wrzućmy im lekkie wzmocnienie.
Hastati!
Romans ready for duty!
Commander!
Up engage! Equites!
No, puśćmy piechotę.
For the gods! Legio Parati!
Puśćmy naokoło naszą kawalerię, niech coś jeszcze zacznie robić.
Swift riders at your command! Ordinem!
I am ready.
W sumie weźmy jeden oddział, wrzućmy go bardziej tutaj.
Melee infantry at your command!
Hastati!
O, i tych tutaj, żeby tą jazdą się zajęli.
Infantry! At the double!
I pora na smoka.
Yes, Commander!
Swift melee cavalry!
To teraz jeszcze więcej tutaj wrzucimy. Tymi otoczymy. Tymi pomożemy.
Melee troops awaiting orders!
Wrzucimy im szybkie.
We await your command!
Double time!
The enemy commander is slain, General, cursing your name with his dying breaths. Let us send his army after him.
Okej, to jest wygrana dla nas. Ciekawa walka.
Let the runners go, men.
<laughs> Świetnie bawiłem się tymi balistami.
They will carry news of their defeat back to their people.
Ech, na moje to strzelcy pozostali nie mieli aż tak wiele, ale tymi dwoma oddziałami zabiliśmy prawie pięciuset ludzi, to to są dobre cztery oddziały wroga.
Today belongs to Rome.
Jak widać, też dużo doświadczenia za to dostaliśmy. Są jakieś straty, ale przeciwnik ma o wiele większe, dużo oddziałów w ogóle, jak widać, tutaj wycięliśmy do końca, bo nie ma w ogóle zielonych pasków. No, my straciliśmy trzystu, przeciwnik prawie pięciokrotność tego. Zdecydowane zwycięstwo, nie ma się co z tym kłócić. Przeciwnik ma tam da jeszcze jedną armię. Ja nie wiem, czy przesunę się dalej i będę kontynuował, zobaczymy. Ile ma tam ludzi, jakie mi to szanse daje. Zawsze mogę się cofnąć. Przeciwnik raczej w przeciągu tury nie zrekrutuje tej armii, którą tutaj stracił ponownie. Balisty, jak widać, są O P. Wiadomo, artyleria powoduje to, że gdyby to nie była kampania, tylko na przykład bitwa online, to... Wow. Pojmanych sto trzydzieści osiem.
Kill the cowards!
Weźmy ich, niewolników. Gdyby to było multi, to na przykład moja jakiś inny komponent armii byłby o wiele gorszy, słabszy. Tą armię możemy dorżnąć, bo ta, nie, ta im nie pomoże. To już automat.
Waiting for orders.
Postawa agresywna, nie chcemy, żeby nikt tu został.
Forgive me, but I cannot.
Najemnicy. Znaczy, tfu, e, niewolnicy. Nie, dostaliśmy poziom generałem. To cieszy. Autorytetu. Zapału. To jakieś nowe zdolności mam. Wsparcie morza, atak na morzu, dowodzenie piechotą. Wow, sweet. To niektóre, widzę, już zdolności późniejsze są naprawdę świetne. Szczególnie ta, plus dwa do rangi doświadczenia werbowanych oddziałów piechoty. Ale ja na razie rozwinę tutaj przywódcę i morale. Wow, piętnaście zapału.
Victory for Rome!
Ta armia tutaj jest sabotowana, ale... A, nie dojdziemy w tej turze. Ale w następnej. Tutaj nic się nie dzieje. Tura. Nie pracuje nad żadną technologią. A czemu nie pracuje nad żadną technologią? Już się zrobiło? Hmm, no to wygląda.
Ta technologia zapasy amunicji. Ale to raczej jak się tylko bronimy, bo jest do obleganych. To mnie aż tak nie jara. Posterunki, klastrum. Co tutaj chcemy? Prędkości, nie. Zacznijmy działać coś w kierunku cywilnych technologii. To się też powinno sprzedać. O, tutaj możemy sobie walnąć drugą willę. Ciekawe, czy będę mógł drugi raz zrobić ten sam budynek pastwiska, czy będę musiał ten drugi. Zobaczymy.
Skills are yours. On the road again.
Hmm, przeciwnik tam się, widzę, przegrupowuje. A, nie będę mógł drugiego pastwiska zrobić.
No further orders. More work.
Wyszliśmy szpiega na przeszpiegi.
We hunger for battle. Laying siege to the settlement!
Wygląda na to, że nie napotkamy tu żadnego oporu. Tak więc do ataku. Zrobimy to już, nie będziemy tego rozgrywać. To jest dosyć będzie prosta bitwa. Fu, to było szybkie. <laughs> Zwykle tam trochę się jednak tłukli tymi mieczykami po tarczach, a tu od razu bum, w
Ready for orders.
The road to Bovianum is clear, Proconsul.
brzuch.
Their capital will be fortified. We'll need siege engines if we are to capture it.
O, teraz tutaj chwilę będzie trzeba poczekać, żeby...
Weapons such as rams and ladders are constructed.
O, już o nim zapomniałem wręcz.
The Samnite capital is in sight. Finally. Siege engineers, muster your equipment.
No spoko, odkryłem technologię, będziemy mieli.
Ready for battle.
Hmm. Armię mamy całkiem porządną. Przeciwnik widzę tutaj trochę najął. Ale to nie będzie wystarczająco, choć wow, piętnaście oddziałów będzie miał tutaj.
At your command.
To już jest trochę, ale gdy zrekrutujemy naszą armię z powrotem, będziemy mieli tutaj te balisty, które są O P. I te oddziały też tu się zrekrutują ponownie, to myślę, że będzie spoko. Koniec tury. Grecy. Coś tam znowu się ruszają w tą i z powrotem. O, moglibyśmy, gdybyśmy to jeszcze rozwinęli poziom wyżej, to moglibyśmy gladiatorów sobie powołać. Ciekawe, może zrobię to nawet. Zobaczmy, gdzie będzie cement. Tu jest opracowana. Ulepszona irygacja, nie. Biblioteka, nie. Archiwa, nie. Tu jest cement. pięć tur. No, damy radę. Farmę. Tutaj zbudujmy.
Principes, Triarii, Salernum, tu jest ok. Tutaj też jest ok. O, a tu możemy wreszcie rozbudować swoje miasto. Zróbmy to. No i zbudujmy willę, to zawsze to zwiększy nasze przychody. Tutaj już zaczynamy coraz większą częścią władać. Okej, koniec tury. Mamy zdrowe nadwyżki jedzenia. To jest trzydzieści dwa. Co warto byłoby, jakbym miał jeszcze trochę więcej kasy, zacząć myśleć o rozbudowaniu.
Ready for battle.
Tutaj jednostki się już przeszkoliły.
Ready for orders.
Pastwisko. Tura. I myślę, że na tym, na do dokończeniu tych, albo jeszcze nie, moment.
Commander.
Ile zostało? Odkryjmy chociaż i zacznijmy jeszcze w tym odcinku. Trzy tury.
For the glory of Rome.
Raz, dwa. O, ktoś, nasz, chyba to jest chyba nasz czempion, dostał kolejny poziom.
At your command.
Fajnie. Sześć punktów potrzebuję do tego. Hmm, czekajmy jeszcze z punktami na to. Tak. Tempus fugit. Ja chyba już raz dostałem tą. Jedna tura. Okej. Okay. Hmm, Galowie. Zobaczmy, czy z nimi możemy nawiązać jakąś... O, czemu oni mnie nie lubią? Wojna z Galowie. Niechęć kulturowa.
I have little gain in wasting the day on you. What you say had better please my ears.
A, nawet nie możemy. Mam nadzieję, że ci Galowie nie zaatakują mnie tu jakoś za szybko. O, to już się opracowało. Możemy zacząć szkołę gladiatorów. To na pewno pomoże.
Z armią jest ok. Też jest ok. Swoją drogą, jak to wygląda z nawracaniem tych Greków? Zmiana w następnej turze. Jaki jest wpływ armii? Obecność wojska to jest osiem. Różnica kulturowa. Myślę, że tą armię możemy powoli zabierać stąd.
Ready for orders. Get to it, men.
W sumie powinienem zmienić postawę na forsowny marsz.
You will march till your feet bleed.
O wiele szybciej tam dojdziemy. A chciałbym dorekrutować jeszcze jakieś te oddziały gladiatorów.
Commander.
How can I be of assistance?
Zobaczmy, co możemy zrobić. Wzniecaj niepokoje, zatrucie studni. Jasne, że chcę zatrucie studni. Może kogoś tam zabiję.
Mischief and mayhem.
My. Nieudany sabotaż.
Rome deserves better.
We hunger for battle.
Tutaj jest jakiś człoń. Spróbujmy go zabić. Pojedynek. O, całkiem wysoka szansa.
The wolf is at the door.
A, nie udało się go zabić.
I have shamed myself.
Tu jest jakiś niskopoziomowy. A, tylko że ja mam słabą przebiegłość.
How can I serve Rome?
Zwiększył tam na wszelki wypadek przebiegłość, bo to mu zwiększy przeżywalność.
Salve! How can I help?
Wow, nieźle. Nie pracuję nad żadną technologią. Czemu nie pracuję nad żadną technologią? Okej, nie, nie. Coś tu jeszcze jest do cyrk. Ale to już trochę daleko. Trochę nawet za daleko, ale rozpocznijmy to, żeby móc mieć, rekrutować dygnitarzy. I w sumie powinienem móc... Tutaj nie, ale chciałbym gdzieś zbudować, zacząć budować akwedukty, ale to jeszcze trochę chyba muszę poczekać. Tu jakaś chyba zaraza jest, bo te czaszki oznaczają, że te oddziały, z nich ubywa ludzi. Hmm, wrogi czempion. Nie wiem, co próbował. Mam nadzieję, że mi się... Wow! Widzę, że nadciąga armia Galów.
How can I serve Rome?
Zobaczmy zabójstwo. Pojedynek. Może się tego chociaż pozbędziemy. Zraniono. Wystarczy.
Knife in the ribs, perhaps. I am winged victory.
Może poziom coś? No ten już ma czterdzieści jeden lat. Teraz przesuńmy naszą tą armię pomocniczą,
Ready for battle.
żeby zarekrutować więcej wojsk.
At your command. I want hourly patrols.
Więcej dobrych wojsk.
Ready for battle.
Może u nich pisze, że oni są dobrzy na kawalerię, czy też nie? Oczywiście, że nie. To równie dobrze mogę mieć tą pomocniczą. Weźmy z dwa oddziały Princi. Aha, nie mogę, bo nie mam ruchu. Ten tutaj się broni, człoń. My dalej tu będziemy sobie, albo nie, zrobimy inaczej.
At your service.
To będzie cel. Żeby unieruchomić tą armię w tym miejscu, kiedy my pójdziemy na Bowianum.
How may I serve you?
Ale to już w następnym odcinku.
Sabotage. An excellent choice.
Sanvone out.